Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry State of Decay dwa. Ostatnio razem byliśmy z Heleną na wyprawie, dzisiaj ruszamy na misję. Ogólnie ogarniemy sobie kolejną misję od pana nieznajomego, czyli od kapitana Logana. Mm, on gdzieś jest tu aż. Dobra, będziemy jechać tam, mamy przygotowane wszystko, jedziemy Malikiem, zobaczymy, do czego nas to doprowadzi. E, więc jedźmy w tamtą stronę, ogarniemy co chce.
I say we get to work on building a new facility.
Ogólnie rozbudowuję również Fighting Gym. Jest rozbudowywane i rozbudowuję Outpost Center, żeby mieć więcej po prostu posterunków o plus dwa, więc to jest bardzo dużo. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czy mam zapakowane coś tutaj? Nie, tutaj mam git. Załadowane wszystko mam. No, możemy jechać. Nie biorę... O, shooting. Czekajcie, bo mu tutaj shooting ma rozwinięty Malik. Nie widziałem. Eee... Gunslinging bierzemy oczywiście, bo lubię ten perk. Jest fajny. I teraz tak, jedziemy w tą stronę, mamy kawał drogi do przejechania. Jest noc znowu. Nie lubię w nocy, no ale nic nie poradzimy. E, więc po prostu jedźmy w noc, e, w nocy i, i ogarniemy, co ten kapitan Logan chce od nas. Bo cholernie sam jestem ciekaw. To jest gdzieś tutaj, więc tutaj w lewo skręcamy już. I on gdzieś jest tu. Trochę zombiaków tutaj widzę w okolicy jest. O... To jest tu. Mhm, dobra. Tam siedzi. Dobra, wybijmy tylko te zombiaki. Wybijmy tylko te zombiaki. W sumie zombiaka. Ale tu też są zombiaki. Dobra, czekajcie. Jeszcze jakiś zombiak jest? Chyba nie. Dobra. Jestem, panie kapitanie. Mógłbyś powiedzieć, o co tu chodzi w ogóle w tym wszystkim.
Thanks for coming out. I need to show you something.
Jasna sprawa, nie zgadnę, to tajne.
<laughs> I don't know if you've noticed this, but the blood plague in this area is especially nasty.
A. Oczywiście. No jest dziwna. Jest inna ta plaga.
No shit. The things I'm gonna show you, let's just say they aren't exactly common outside the valley.
That's great.
No dobra, no to chodź. Rozbity samolot. Okej. A my chcemy pojechać? Chcemy pojechać, co? Mm, czyli... Kurde, pewnie ta zaraza wszystko się rozpoczęła od tego samolotu, nie? Bo jeśli ta plaga tutaj jest inna, to możliwe, że tu faktycznie w tym miejscu wszystko się rozpoczęło.
Bo jak pamiętacie w poprzednich w sezonie pierwszym, jakby ta zaraza była normalna, znaczy
Step on it already!
We're making some nice progress around here.
była, o, siłownia się skończyła. A, a tutaj jest po prostu to, to, totalnie co innego, nie?
I really do fit in here.
I appreciate it.
Wóz. Jest ten samolot.
Okay, this is close enough. See that disgusting mass up there?
No.
That's a plague wall. Don't get too close unless you're ready for a serious fight.
Jezu, nie strzelaj.
That is just so nasty.
Uh-huh. The doc calls it the next step in blood plague evolution. Personally, I think of these walls as the reason my entire squad is dead.
Aha. Czyli to to jest The Wall.
We shot it, we burned it, we blew it up, nothing worked.
Nic nie zadziałało.
Until the doc stumbled onto a neat little trick.
Jak to wygląda wszystko?
Now, you've probably seen plague bloaters around the valley already. The doc figured out that these bastards held the secret to taking down the plague walls.
Who's this doc you keep talking about?
Widzicie? To jest ta ściana.
And what do plague bloaters have to do with anything?
Coś rośnie, jakieś te są. Dobra, idźmy do tego domu. Masakra to wygląda. Patrzcie. Gdzie to jest ten mur? Pewnie o to chodzi. A co to jest na tym, na skrzydle? Nie mogę rozczytać. Możliwe, że to w tym samolocie coś było. I to wszystko jakby na cały świat poleciało i spowodowało apokalipsę. Bo jeśli to jest tylko tutaj, no to tutaj musiał to ewoluować wszystko, tak?
If you approach slowly, you can harvest the bloater's poison gland before it explodes. Go fetch me one from that guy over there, and I'll show you what's next.
Po cichu mam blotera zgarnąć?
Ah, be careful. If you fumble this, you'll have to track down another of these damn things.
Po cichu mam to zrobić?
Our guys heard about a spot that's ripe for the picking.
Ja pierniczę, co jest? Pierwszy raz pozyskiwałem materiał z niego. Poison gland. Patrzcie, brzuszek mu spadł. What? Dobra, nie, szkoda amunicji. Jedźmy stąd. A, ja muszę mu to dać. Dobra, trzymaj.
Did you manage to harvest a poison gland? The doc has a process to turn the chemicals inside this thing into a weapon.
Jest, masz. A, w broń to zamienia.
I just thought of something else I want to show you.
Most. To jest ten zawalony most tutaj, nie?
So you're saying the army came in here to help people?
Uh-huh. We, uh, didn't anticipate this level of difficulty.
O. Czyli przyjechali tu pomagać, ale nie spodziewali się, że to tak będzie aż ciężko. A to jest posterunek ich, chyba prawdopodobnie.
Nice to have some company.
No to posterunek.
The doc's had me on bloater patrol for the last couple of days.
Red Talon Outpost. Czy to jest Red Talon?
So it's just the two of you?
Prawdopodobnie.
Uh-huh. It didn't start that way, but we, uh, bit off way more than we could chew.
Tylko oni zostali. Teraz to się dzieli ze wszystkim, nie?
Looks like the bridge is out.
No, zniszczony jest.
Did you army guys blow it up?
Somebody did, but it wasn't us.
Ktoś to zrobił. Bo on na początku pierwszej części były te mosty.
Both bridges were fine when we rolled in a month ago. A few days later, we woke up to the sound of two big explosions. Then our radios went down, and we lost contact with the outside world.
No, rozwalony jest całkowicie.
Things went bad in a hurry after that.
Ah, oh, damn.
Nie ma wyjazdu stąd. Ciekawe.
More of the same.
Bo tu też jest most, on też jest zawalony. Czy ktoś po prostu chciał odciąć pewnie tą, żeby zombiaki nie, nie wędrowały, ale to, to przez rzekę przejdą, przez inaczej, inny sposób zajdą. Więc to w sumie mija się z celem niszczenie mostu. Aha, muszę z nim pogadać.
Do that again, would ya? You done looking around?
Dobra. No.
So when do I get to meet this mysterious doctor?
No, kiedy spotkamy tego doktorka?
How about right now?
No to, to jedziemy. To on jest w pobliżu tutaj.
There is no way any civilian in this valley had the munitions and the skill to take down both bridges.
A może to oni są zwykłą militarką, a Red Talon jest inni.
But somebody went to a lot of trouble to trap a bunch of locals and a military expedition in this damn valley.
E, bo są pojazdy ich.
Gotcha. Hey, Doc, I'm back. And I brought a new friend.
Good. Good. Come on up.
Hoffman.
These days, Doctor Hoffman is technically military. During the outbreak, she was rescued by a patrol sweeping the area for high-value civilian assets. We're lucky they found her. The lab she runs has given us a lot of new weapons for war against the zombies.
Patrzę na to, bada te próbki. Kurde, co to jest? Ile tego tu ona ma w ogóle? Tak zdrowo trzymać to?
Hello there. I suppose all of this must come as a surprise to you.
No takie trochę jest zaskoczenie, no. Ten samolot jest zaskoczeniem.
Take it.
Two years ago, I was working in a private lab funded by some tech billionaire I never even met.
O.
Just keeping my head down, trying to push out the edges of medical parasitology. The next thing you know, the world ends and the army whisks me off to a bunker. And the rest is history.
Oh, before I forget, take this. This information will let you upgrade your medical facility to something less medieval.
O!
Among other benefits, you will be able to craft a special kind of plague cure that provides brief immunity to further infection.
Dzięki. Co ty gadasz?
I appreciate it.
Będziemy mogli zatrzymać infekcję całkowicie? Blueprinty na nas. Spoko! Czyli ona na początku pracowała dla jakiegoś tam bilionera w jakiejś tam jego firmie i tak dalej. No ale jak świat upadł, no to wojskowi ogólnie ją zgarnęli i tak dalej, i to zaczęło się ten syf robić. No i w końcu skończyła tutaj. A, no i ogólnie dała nam teraz ym, plany ym, do rozbudowy naszego po prostu medycznego centrum, żeby był mniej taki średniowieczny, a do bardziej współczesnych realiów. No i będziemy mogli tworzyć jakieś tam rzeczy, które pozwolą nam zatrzymać rozwój zarazy i tak dalej u naszych członków społeczności. Więc jak najbardziej. Zaawansowany Plague Cure. Super.
I know this is a lot to take in. The truth is, we need your help.
Spoko.
The doc and I can't do everything needed to finish the job.
Mhm. No we dwie osoby ciężko.
You've proven yourself more than competent. I'd like to count on you to help us see this to the end.
Oh yeah, that's coolio.
No dołączcie do mnie po prostu.
We'll be in touch when we're ready to take the next step.
Okej.
Thanks for your help. And be careful out there, okay?
Okej. Na razie tyle. Dobra, no to wracamy do bazy. Ogólnie możemy z nimi tradować jeszcze, poczekajcie.
Good to see you, Malik.
W ogóle pokaż mi go. Drill Instruction, ja go bym potrzebował, tego chłopa. A Hoffman?
Good to see you.
Plague Patalog. No to mogłem się domyślić w sumie.
Good to see you, Malik.
Mogę go zrekrutować do community. Ja bym go zrekrutował.
Good to see you.
See you soon.
Good to see you, Malik.
Oh yeah, we've been looking for someone like you to join us. Interested?
Good to see you, Malik.
Czy my chcemy go brać? Jak myślicie? Dobra, na razie go, na razie go zostawię, na razie go nie biorę.
See you soon.
Na razie go nie biorę, bo może być misja, że po prostu oni za darmo będą chcieli dołączyć. Ale chciałem stradować z tobą jeszcze rzeczy.
Good to see you.
Yo, wanna trade?
Co ty masz?
Sure.
Hmm.
Masz tłumiki. W sumie to nie chcę nic. Dobra, jedźmy do bazy. To ciekawe, czyli ten samolot jest tak, tam tam tym murem, o którym mówili. Ja się boję, że w tym samolocie coś jest gorszego, nie? Niż Juggernaut i tak dalej. Będziemy musieli chyba się bardzo, to bardzo przygotować na to. Jeszcze jak będziemy tutaj wracać do bazy, to zajedziemy sobie do tej kliniki tutaj. Może weterynarz żyje jeszcze? Nie, nie no, na pewno nie żyje. Już medyków nie potrzebujemy, w sumie mamy. Okej. Już próbkę i zobaczmy tą klinikę. Nie pytajcie, trzy... Nie pytajcie. Dobra, przeszukajmy, zobaczmy, czy coś tu jest.
Sweet.
I expect you've heard rumors about the Army's disappearance months ago, and what we've been up to since.
O!
The truth is, the Army didn't abandon this country.
Nie porzuciło kraju.
Those in charge realized that city-by-city defense wasn't working. In fact, it was threatening to bleed the entire military dry. And almost to no benefit. To save this country, to save the world, we needed a new plan.
Hmm. Uratować świat, ja potrzebowaliśmy nowego po prostu planu jakiegoś. No domyślam się, no jakby nie byli przygotowani pewnie na to. Dlatego armia po prostu upadła.
All quiet. And that's that.
No ale tak czy siak musimy jakby ten samolot prędzej czy później, jako spalić się po prostu by nie dało? Ogień powinien zabić to wszystko. Napalm by się przydał. Zrzucić napalm na to, to to pewnie by było dobre. Nie chcę mi się wierzyć, że to by przetrwało nawet taką temperaturę, nie? Po zrzuceniu napalmu, to stopiłoby całkowicie go. Tylko nie wiadomo, czym to jest, to też tak trochę łatwo powiedzieć, nie? Bo to może być coś gorszego tak naprawdę. Czekajcie, jak tu jeszcze jesteśmy, to jest też jakiś ten. Bo tu mogą być e, rzeczy jakieś tam budowlane. My mamą mamy tych budowlanki strasznie.
I'm so damn tired. Looks like we're in the clear.
No, musimy tu zgarnąć, bo budowlanka jest nam potrzebna. To nie Helenka.
Fuck, that's gonna be trouble.
Zamknijmy. Jak zombiak przyjdzie, to będą się dobijać. Nie usłyszą może żaden.
Not enough pockets for that.
Paliwko.
Dobra, zgarnijmy to i uciekajmy. Materiały. Jest.
I can't carry that much.
To musimy wziąć. Dobra, tego nie chcemy. Uuu.
I can't carry that much.
Uuu, to bym przygarnął. To bym przygarnął. Ale tamtą broń tak weźmiemy. Tamtą broń tak weźmiemy. Tamtą broń tak weźmiemy, tylko muszę się wyładować. I wracajmy do domu.
It's nothing for nobody in here.
Wszystko? Chyba wszystko, no. Jo. Spadajmy po prostu do tego. Spadajmy do bazy. Bo zrobiliśmy i tak wystarczająco już. O, no i oni będą w kontakcie ogólnie, nie? A w następnym odcinku byśmy mogli ogarnąć to miasto, to już zacząć plądrować. To tutaj, w którym jesteśmy. Byśmy mogli zgarnąć na dwie osoby, żeby więcej popakować. A, zrobimy jeden porządny run. Zapasami zniszczymy to serce, to jest kolejny gun shop ogólnie. Jakiś outpost tu w pobliżu też trzeba było ustawić.
I don't even want to know what makes the air taste so bad.
Tym bardziej, że mamy dwa, trzy sloty jeszcze na outpoście. Więc fajnie by było to ogarnąć, nie? Jesteśmy w domciu. Ogarniemy to Juggernaut jeszcze. Chłopaki, wyczyścicie w końcu tutaj z, na tym outpoście na górze tam. Znaczy outpoście, na tej wieży. Macie broń dostępną. Fajnie jakbyście coś zrobili. Bo jest średnio. Mamy te blueprinty. Tych blueprintów jestem cholernie ciekaw.
Nothing like a job well done.
Ogólnie potrzebujemy, wiecie co? Jakiś lepszy melee broni, ale nie mamy nic, kurde. Znaczy melee broni, chodzi o mi... Od tyłu, żeby zabijać, żeby jakiś nóż lepszy. Dobra. Ty idź odpocznij, bo ty jesteś... A nie jesteś zarażony. Ale i tak Quincy'ego weźmiemy, a Quincy jest ranny. Ale to Quincy'ego wyleczymy.
Even before the army retreated, it had been gathering up every scientist and engineer it could find.
Jego wyleczymy po prostu.
Biologists, chemistry professors, grad students, anyone who might be useful.
I teraz tak, bo mamy możliwość...
I was fortunate enough to be pulled out of a particularly nasty situation by some very brave soldiers. The next thing I knew, I'd been assigned to one of the science teams working on the Zed problem.
Hmm. Ulepszymy sobie na początku na pewno to.
Time to get to work on some quality weapons.
Już jest ulepszone.
Just don't ask me where I learned how to do this.
Craft melee and range weapon in addition to vehicle repair kits, enable repair and salvage. Uuu. Toolkity możemy robić za partsy.
Możemy naprawić Repair Cutting Machine Blade. Nie, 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 nie. Na razie nic nie rób. Pokaż, co jeszcze masz. Okej, możemy te płytki robić. Weapon Lab and some fuel to pass the badass weapon. Web, okej. Lead file bat. Uuu. Apocalypse Weapons. Rubber Blade. O, jakiś blade'a to ja bym przygarnął. Maczeta. Oj, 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 zrobimy coś. Oj, zrobimy. A bronie? Homemade. Możemy zrobić nawet A R-kę własnej roboty. Oj, oj, oj. trzysta osiemdziesiąt pięć.
Jurassic Junction, this is Captain Logan. It's time I showed you why I've been harvesting those poison glands. Meet me over at Doc Hoffman's lab.
O, odezwali się.
I'll be there soon, barring any delays.
Czyli ma kolejna misja od nich.
Roger that. Make sure to gear up, but leave some room in your pack.
Okej.
You know what? Life isn't easy these days, but at least we're staying busy.
Ale to na razie nie pojedziemy tam. Bo na razie mnie to ciekawi co innego. Tu możemy dalej ulepszać. To zróbmy, żeby community zostało trochę więcej umiejętności. Tutaj food storage plus dwa, zainstalujmy lodówkę. I teraz tak, tutaj musimy ulepszyć, tylko jedna rzecz. O, o. Musimy dwadzieścia siedem mamy. Medical tent. Ulepsz to, oho. sześć tych. Ale ulepszaj to. Od razu ulepszaj to. Upgrade'ujemy tego tenta. I to chyba tyle stąd. Infection Recovery. Improves recovery from partial blood plague infection. To to trzeba będzie zrobić. Jak najbardziej, żeby szybsze było od nowa i użyj tego. Pozbyć się tego, bo leki tak codziennie zyskujemy. Więc moi mili, dzięki, że byliście, trochę zrobiliśmy tutaj w domu. Ogarnęliśmy. W następnym odcinku lecimy... Autobus mogę dalej upgrade'ować? Nie. W następnym odcinku lecimy... E, jeszcze nie wiem, czy pojedziemy do tego, e, do chłopów, ale chyba nie. Zrobimy, uderzymy na miasto, spróbujemy coś tutaj zlucić, ten obszar, zrobimy zwiat, spróbujemy serce usunąć, a, bo trzeba kilka rzeczy ogólnie porobić. Jak to zrobimy, to pewnie po tym, jeszcze w kolejnym dalej odcinku ruszymy pewnie już na e, Doktorka. Wrócimy do doktorka Outpost, zobaczymy, co oni chcą. The last remains of military operation that came to Trumbull Valley to study the blood plague. Now they need our help to complete the mission. Dokładnie, to zrobimy nie w kolejnym, tylko jeszcze w kolejnym odcinku, bo musimy trochę zadbać o nasze jakby naszą siłę community. Musimy się rozbudować i to wymaga czasu, więc dzięki jeszcze raz, że byliście i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!